Hej, cześć, witajcie, z tej strony Echo Chan, tak, już nie Hisako Chan, bo zmieniłam nazwę. I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy już szósty level. Mówiłam w poprzednim odcinku, że szósty level jak wbiję, to będzie drugi odcinek. Wbiłam w sumie w tym samym dniu, w którym to powiedziałam i był tamten odcinek. Dlaczego nie było tak długo odcinka? No już tłumaczę, dlatego że dużo przez te 2 tygodnie miałam zadane i w ogóle nie było, po prostu miałam lenia takiego, że mi się nie chciało nagrać tego odcinka i tak dalej. W tym czasie w sumie po prostu oglądałam anime i nic więcej szczególnego nie robiłam i zaczęłam pisać tam zodiaki z Haikyuu na Wattpadzie. Wattpada mojego będziecie mieli w opisie, jeżeli by ktoś chciał. Chociaż tam w sumie nic ciekawego nie ma, jeszcze te zodiaki nawet wstawione nie są, ale dobra, nieważne. Więc co w dzisiejszym odcinku, jako takiego planu nie mam, co byśmy mogli porobić. Ale zaraz się coś da, coś zrobi, coś, nie wiem. No coś się zrobi. Jak widzicie, jest ten kalendarz adwentowy i na każdym odcinku tam będziemy sobie otwierać jedno okienko. W zależności w sumie ile nie będzie mnie na tym MSP, tyle okienek będę otwierać w sumie na odcinku. Więc to chyba tyle z takich rzeczy w sumie pierwszych, co chciałam powiedzieć, a teraz w sumie nie wiem, możemy zobaczyć nowy motyw, bo w sumie wiem, dużo mówię w sumie, ale nie wiem dlaczego tak jest, po prostu jakiś taki stres mam. Więc możemy sobie zobaczyć nowy motyw, bo jeszcze go nie widziałam. Znowu chciałam powiedzieć w sumie. <laughs> Super. Po co ja sobie ściągnęłam włosy, nie wiem. Możemy sobie nowy motyw zobaczyć i zaraz sobie z niego zrobimy po prostu może jakiegoś looka czy coś. No i w sumie chyba tyle, bo nic innego nie przychodzi mi do głowy. Więc jak tak tu patrzę, to strasznie... W sumie 6 stron. Kiedy ostatnio był motyw z 6 stronami ciuchów, to nie wiem nawet. No. Więc nie powiem, ciekawe rzeczy tu są. Damski już widziałam, więc damskiego wam nie będę pokazywać. Chyba że bardzo chcecie, to sobie zobaczymy damski też na moim głównym koncie. W drugiej karcie mam otwarte moje główne konto.
No i zrobimy sobie jakiegoś luczka. W sumie góry nie będę zmienić, tylko sobie pozmieniam. Tylko sobie pozmieniam ciuchy, bo czemu by nie? Ten nosek jest śliczny, ja go muszę mieć, kupić sobie w czarnym kolorze, jest ładny bardzo, bo w sumie w czerwonym, bo tak lepiej moim zdaniem wygląda. Co by tu jeszcze wziąć? W sumie to jest dosyć ładne, więc czemu by nie? W takim czerwonym kolorze było ładne. Weźmiemy sobie szalik. A szalik oczywiście czarno-biały, bo jakby inaczej. Chociaż może czarno-czerwony albo biało-czerwony. O, biało-czerwony sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie jeszcze jakieś spodnie czy coś. Tej czapeczki nie będę brała. Weźmiemy sobie za to rogi. Nie te rogi, tylko te rogi z poprzedniego motywu. A spodnie w sumie sobie te możemy wziąć, tylko sobie zmienimy je na bardziej może jakieś czerwone albo coś takie świąteczne, żeby bardziej były. Bo czemu by w sumie nie? Nie, takie to już, ale takie mogą być, bo są w sumie ładne, bardzo ładne nawet, bym powiedziała. Czarny pasek sobie do nich weźmiemy. W sumie tam ta kokarda była ładna. Taka biała lub czarna. Nie. <laughs> Nie jest ładna. Myślałam, że będzie ładna w tych kolorach, co ja je lubię, ale jednak okazało się, że nie jest ładna, więc nie. A do tego sobie jeszcze weźmiemy... A nie, to jest w tym motywie. Myślałam, że to w poprzednim jest. Ale dobra. O, czerwone ładnie wygląda. W sumie z czarnym ładnie się też komponuje, więc... Więc tak. Tu już wyjechaliśmy poza motyw, więc się wrócimy. I w tym motywie za dużo butów chyba nie było, z tego co wiem i widziałam, więc buty normalnie sobie jakieś wybierzemy. Może jakieś, nie wiem, czerwone, żeby pasowały. Jakieś takie ładne weźmiemy. Z kozaków, nie wiem, w sumie.
Może będzie z kozaków, może nie, zobaczy się, co mi się tam spodoba. Jakbym pociągała nosem albo coś, to przepraszam, ale mam katar i ogólnie jestem trochę podziębiona. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. A te buty są urocze, <laughs> moim zdaniem. Nie wiem, dlaczego tak myślę, ale są urocze. Dobra, tu raczej nic nie będzie. Może w butach, bo tam w sumie są... Możemy creepersy sobie wziąć, bo czemu by nie? Takie ładne creeperki czerwone, żeby sobie pasowały po prostu z białymi tymi i będzie git. O, no ładnie pasują, chyba że jeszcze jakieś inne buty weźmiemy. Nie wiem, ze sportowych może coś. Może ze sportowych będzie git? Czy coś? Trampki do takiego looka? No nie wiem. Nie wiem, czy taki look, czy takie trampki pasują do takiego looka. Nie umiem się dzisiaj wysławiać, przepraszam. Ale te już bardziej. I te chyba sobie weźmiemy nawet. Nawet mnie prawie stać na tego looka. <laughs> To trochę bym musiała jeszcze zezbierać, ale nieważne, i tak sobie go prawdopodobnie dodam do listy życzeń. Chyba że parę rzeczy sobie kupię, bo w liście życzeń chyba już mam zapełnione. Więc z tego, co sobie kupię, to na pewno nosek, bo nosek jest śliczny, mi się tak mega podoba. Kupimy sobie rogi, kupimy sobie w sumie jeszcze ile mi tam zostało, szalik sobie kupimy. Kup się. Dziękuję, kupiłeś się. Kupimy sobie to, kupimy sobie to i na to już nas nie stać, więc sobie dodamy do listy życzeń. O, buty. No i ładny nawet look całkiem nam wyszedł. Chyba, chociaż chciałam jeszcze zobaczyć, bo wspominałam, że to konto nie będzie prawdopodobnie takie czarne całe, więc jakieś włosy możemy w sumie wybrać w innym kolorze. Miałam na myśli inny kolor, miałam na myśli może blond jakiś albo coś, bo o, takie właśnie, takie same, tylko że w tych blondach, bo te blondy są bardzo ładne, mi się podobają i są mega, ale to chyba będzie lepiej. Chociaż może brąz z blondem? Nie, to nie wygląda dobrze. <laughs> Nie wygląda dobrze. A taki? Albo taki... Może z tych coś? Nigdy tych kolorów nie brałam z pierwszej linii, więc... Z czemu by nie? O, taki ładny jest nawet.
Może właśnie też kolor skóry zaraz sobie zmienimy na jakiś inny, bo w sumie ładnie by to wyglądało. Jeżeli mogę, to sobie dodam te włosy jeszcze do listy życzeń. Mogę. I sobie zaraz usunę tego looka czarnego, co kiedyś sobie jeszcze robiłam. A teraz zobaczmy jeszcze kolory włosów, nie kolory włosów, tylko kolory skóry. Jakiś w sumie może ładny będzie, czy coś. Po 300 są te kolory, to czemu by sobie nie kupić? Nie, ten jest za ciemny, ten jest za jasny. Ale ten w sumie będzie ładny, więc sobie go kupimy. Ściągniemy sobie te uszy elfa. To sobie poprzesyłam po prostu na inne konto, które jest męskie, które jest czarno-białe, żeby się pozbyć tych rzeczy. Bo to nie wygląda dobrze. O, teraz jeszcze piegi normalne byśmy sobie musieli kupić. To w sumie zaraz sobie to pododaję wszystko do listy życzeń, tylko usunę sobie rzeczy. <clears throat> Te rzeczy, których nie chcę w liście życzeń. Ktoś mi dał jakiś prezent. O, dziękuję. Ktoś mi coś chyba kupił z listy życzeń. Tak, kupili mi z listy życzeń. A więc, nie no, w sumie mogę, tylko to usunę, bo to mi się przez przypadek dodało. Ile my tam mamy rzeczy? 8. A jeszcze 4 rzeczy możemy dodać, więc jest git. Sobie dodamy te piegi, co ja chciałam, sobie dodamy. I dodamy sobie jeszcze coś, bo w sumie ten look jest ładny, tylko że z tymi piegami czarnymi, jak, w sensie czarne piegi normalnie, ale z tymi białymi paliczkami nieładnie to wygląda, a my zrobimy, żeby ładnie wyglądało, więc teraz sobie po prostu poszukam tych piegów. Gdzieś one tu są, na pewno gdzieś blisko one były. A w sumie nie wiem, gdzie one były, ale zaraz się znajdzie. No super, teraz mnie jeszcze czkawkę złapała. Świetnie. W sumie możecie w komentarzu napisać, kto się cieszy na święta, bo ja szczerze nienawidzę świąt ostatnio i nie lubię śniegu, nie lubię zimy, bo zimno i nie można wyjść nawet z domu. I nic nie można zrobić i nie lubię, więc no. Bardzo nie lubię ostatnimi czasy świąt, więc Można w sumie powiedzieć, kto lubi święta, kto ze mną nie lubi świąt, czy coś takiego. Nie wiem, jakoś podoba mi się ten look. Tak, ten szalik tak dopełnia to wszystko ładnie, moim zdaniem. To mieliśmy sobie dodać do listy życzeń. No i teraz możemy, nie wiem, pochodzić sobie po czatach, nie wiem, popisać z jakimiś ludźmi, czy coś zrobić. W sumie następny odcinek będzie... Może tym razem nie będę robić tak, że będę wbijała konkretny level i później będzie następny odcinek, bo po co? Sobie po prostu nagram, kiedy mnie tam najdzie ochota i chyba to nie będzie tak długo, chociaż nie wiem, nie mam pewności co do tego, ile czasu potrwa, zanim nagram kolejny odcinek, bo w sumie dlaczego ten? Dlaczego, nie wiem, dlaczego by miało na przykład być za tydzień, a nie tak za 2 tygodnie, czy coś takiego, nie wiem. Mówię, koniec semestru jest teraz niedługo i muszę po prostu... I muszę nadganiać z ocenami, bo mam z paru przedmiotów już leciutkie zagrożenie i muszę to poprawiać i tak dalej i no. I wiecie, jak to jest. Ja już w 8. klasie to muszę zdać na 100%, żeby iść do jakichś wyższych klas czy coś, bo taki trochę wstyd zostać drugi raz w 8. klasie i nie zdać. Nie chcę popełniać błędu mojego kolegi z klasy, który sobie nie zdał z 7 do 7, później z 8 do 8 dwa razy nie zdał i teraz siedzi w ochapie i po prostu, ale ładny look, ojeju. Sobie aż ją dodam. A ja ją kojarzę, tą dziewczynę. Kojarzę ją. Widziałam ją już, ale ona strasznie ładne looki robi moim zdaniem. Ja takich ładnych nie umiem chyba looków robić. W ogóle ona ma tygryskowe białe włosy, to tak ładnie dopełnia ten look. I te dripy. Masakra.
Widać, że jak się ma kasę, to się kupuje te pakiety Diamond tylko po to, żeby mieć w sumie, żeby mieć tylko unikaty i tak dalej. No i tak dalej. Więc zostałam właśnie reniferem na tym koncie. Ale nie wiem, mega mi się naprawdę podoba ten look, bo nie wiem dlaczego, ale jest fajny. W sumie nie wiem, co na tym koncie jeszcze robić, więc może przejdziemy do mojego głównego konta, tam sobie zrobimy jeszcze look. To jeszcze stary look mam z... Robiłam miniaturkę do filmu, nieważne. Tu też sobie napiszę, że nagrywam. Może ktoś powie, hej, ty, chociaż nie sądzę, bo mnie nikt nie lubi i nikt nie zna mojego kanału i ludzie są wredni, strasznie wredni i nie mówią mi hej, ty i tak dalej. No, tu sobie zobaczymy, co tam, jakiś look ładny może. To sobie ściągniemy, to sobie ściągniemy, to też sobie ściągniemy. O, to sobie ściągniemy ładnie. I z tego, ojeju, jak ja chciałabym te uszy mieć, kupię sobie jak ten. Jaka ładna bluzka, ojej, ja ją chcę. Dobra, jeżeli skoro tam dawaliśmy czerwony look, to tu też sobie damy czerwony look, ładny, bo ładnie będzie i w ogóle. Więc dlaczego by nie dać? O, jakie ładne włosy. One chyba już były na MSP, ale ja sobie i tak czy siak je chyba kupię, chociaż nie wiem. Teraz te pomponiki w jakim kolorze? W czarnym czy białym? Nie, nie podobają mi się jednak te włosy w tych kolorach, więc nie. Też w sumie to też ładne jest. Chyba to weźmiemy jednak, bo ładniejsze jest. I w takim już ładnym kolorze. O, tu są ładne włosy, to sobie je weźmiemy. Tylko teraz czarne czy białe? Czarne i kokardkę sobie damy białą. Chociaż może być w sumie czerwona kokardka. O, ładnie to wygląda teraz. Nosek też sobie weźmiemy, bo ten nosek mi się tak mega podoba teraz na wszystkich. Chociaż nie, na tym koncie nie będzie ładnie wyglądać nosek, ale na męskich ładnie wygląda, moich wszystkich męskich kontach. Kolczyków też nie będę brać, bo nie lubię kolczyków i tak dalej. Nigdy do looków nie daję kolczyków, ale nieważne.
Kokardy też nie będę brała. O, ale ta kokarda jest ładna, więc ją mogę tak czy siak wziąć. Tak czy siak. Ale to jest... Ojej, tak, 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 chcę, bardzo chcę to. Te zakolanówki, rajstopy, jak zwał, tak zwał, nie wiem. To też sobie weźmiemy, tak ładnie to dopełnia ten look. I jakieś butki sobie weźmiemy. Chociaż mówię, w tym motywie nie ma za dużo butków, więc może ten look będzie bez butów. Taki w sumie, nie wiem, look bez butów. Chociaż do tej kokardy te włosy, te też nie, bo te są... Nie podobają mi się te włosy w ogóle. To jakieś takie dziwne są. A dla chłopaka był jeszcze, na męskie konto był jeszcze taki ładny kaptur, ale ja go nie wzięłam, bo po prostu go nie wzięłam. Nie, te włosy mi nie pasują coś. Za mało tu włosów w tym motywie, jak dla mnie jest. No, za mało włosów w tym motywie. Więc włosy sobie wybierzemy może jakieś po prostu. Długie włosy. Może. O, te są ładne nawet, więc... O, tak ładnie wygląda. Więc tak sobie zostawimy i sobie kupimy ten look. Jest ładny. Teraz sobie go tylko pościągamy rzeczy niepotrzebne do tego looka, bo to zawsze tak w sumie jest, jak się... Albo w sumie wszystko sobie ściągniemy i wszystko sobie ubierzemy na nowo, bo czemu by nie? O tak. To było chyba tu. Tak. Ten look miał być bez butów, więc butów jej nie ubieram. Mogę jej jeszcze w sumie dać tylko...
Maskę, chociaż nie wiem, czy biała by nie wyglądała ładniej. Chociaż nie wiem, czy mam białą maskę. Powinnam mieć, bo kiedyś robiłam właśnie. O. Nie, czarna wygląda znacznie lepiej, więc wróćmy się do czarnej. O, czarna maska. Tak będzie ładnie. No i jest git. Na dwóch kątach mamy ładnie zrobiony look. W sumie tu też bym mogła ściągnąć te uszy już, bo tak. Bo ściągnę sobie te uszy. O. Te piegi sobie ściągnę jak na razie i jest git. Tym kątem w sumie też możemy iść, nie wiem, na czaty czy coś, bo w sumie czemu by nie? Bo czemu by nie? Już nagrywam 22 minuty, to tak do pół godziny dociągnę i skończę ten odcinek, bo w sumie do 30, a się walnęłam w palec, do 30 minut tak optymalny czas nagrywania. Ale ta dziewczyna ma ładny look, ojej. Shakira MSP. Ciekawe niki w ogóle niektórzy mają, bo widziałam takiego jednego chłopaka z nikiem Itami. O, żółwiki ma, ale nie wiem, czy to są legitne, czy nielegitne i w ogóle raczej nie są legitne. Chociaż nie wiem. Ja się nie znam. Nie wiem, czy to są legitne, czy nie. No mówię, ja się nie znam na tych unikatach. Nigdy się w ten temat nie zagłębiałam, chociaż dużo, dużo youtuberów od MSP właśnie nagrywało, takich jak Klawi albo Cikak, Konek i tak dalej. Oni nagrywali sobie właśnie takie rzeczy <clears throat> i jakieś fakty czy coś na temat. O właśnie, on ma śliczne konto ma i śliczne Śliczne konto i ładny bardzo nick. Mi się jego konto mega podoba. Jakbym umiała takie ładne męskie konta robić, to bym na pewno sobie zrobiła, ale że nie umiem, to sobie nie zrobię. No, więc możecie mnie zapraszać na to konto w szczególności, bo to konto jest jakby głównym przewodnikiem tego odcinka. Dlaczego ona mi się kojarzy z tym, z jakąś laską z Kakegurui? Nie wiem dlaczego tak wygląda trochę jak laska z Kakegurui jakaś. Tam. O Jezu, wszystkie zapełnione są? Naprawdę nie. Myślałam. No jak jakaś laska z Kakegurui, nie wiem, nie oglądałam Kakegurui, nie wiem, nie znam się na tym anime. Jak ktoś wie, jak ta główna, ona chyba ma Yumeko, ta główna postać, co jest w openingu i tak dalej, to w sumie możecie napisać w komentarzach, jakie jest wasze ulubione anime i tak dalej. Czy macie ulubioną serię mang, a może macie jakąś ulubioną manhwę, bo też ostatnio za manhwy się wzięłam. Dużo czytam manhw, bo mi się wydają fajne i w ogóle. Więc dlaczego bym miała nie mieć manhw? Nie, nie mieć, co ja gadam. Nie czytać manhw. Są takie ciekawe moim zdaniem i w ogóle, więc no. W sumie już teraz chyba skończę ten odcinek, bo nie ma co robić, więc to sobie otwieraliśmy. Więc do widzenia, do następnego odcinka i w następnym odcinku nie wiem, co będziemy robić, ale no nieważne. Więc do następnego odcinka, trzymajcie się i hej!